Oj, jaki czarny lineczek. Oj, elegancki. Przypony Kamatsu Method Feeder Braid zakończone wkrętem. Są to krótkie, 10-cm przypony do łowienia w technice methodfeeder. Wytrzymałe przypony Kamatsu są świetnym rozwiązaniem, gdy nastawiamy się na łowienie dużych karpi. Wykonane z bardzo mocnej, miękkiej, czarnej plecionki są również przydatne w łowiskach z dużą ilością zaczepów. Tak jak mówiłem, karp to mądra ryba, idzie w zaczepy. O, idzie w zaczepy. Karp mądry jest. Ale pomalutku, pomalutku. I do podbieraczka. Ale wojna. Oj, duża ryba. No i taka rybeczka. Karpik. Nie chcę go podnosić bardziej, żeby się nie poobijał, bo nerwowy jest. I jak widać, przyponiki się sprawdzają. Haczyk rybkę trzyma. Przynęta nie spada. I wypuszczam. I jest rybeczka kolejna. Przypony zakończone są wkrętem, który doskonale sprawdza się do zbrojenia przynęt typu wafters, ale również sprawdzi się przy innych przynętach. Bardzo ostre, kute haczyki Kamatsu, Iseama i Chinu. Do wyboru mamy cztery wielkości haczyków. Numer 10 i 12 są zawiązane na plecionce 0,12 mm oraz numer 6 i 8 wiązane na lince 0,14 mm. W opakowaniu znajduje się 5 przyponów. Teraz uzbroję waftersa 12. Tutaj wybiorę przypon z haczykiem numer 6 Iseama. Bardzo dobry haczyk z szerokim kolankiem. Tak wygląda ten wkręt i po prostu wkręcamy w waftersika. Też bardzo proste zbrojenie, szybkie.
Tutaj trzeba sobie długość wyregulować. Tak wygląda uzbrojony przypon waftersa. Również bardzo fajne, wygodne zbrojenie. Pamiętajcie, żeby dobierać wielkość haczyka do wielkości przynęty. To bardzo ważne, bo inaczej będą puste brania. Kolejny przypon to jest na haczyku dziesiątce, Chinu haczyk. Tutaj uzbroimy ten zestaw w ziarno kukurydzy. I tutaj zbroimy twarda kukurydza, pastewna, gotowana. Taka jest dużo lepsza jako przynęta niż kukurydza z puszki. Tutaj jeszcze trzeba podregulować długość włosa. Można obrócić, powiedzmy dwa razy. Bardzo dobra, skuteczna przynęta. Kukurydza działa na każdym łowisku. Teraz użyję przyponu wykonanego na haczyku Chinu ósemce, plecionka 0,14. Teraz pokażę Wam moją tajną przynętę na grube ryby. Praktycznie każda ryba na to bierze: karp, lin, jesiotr, amury, leszcze. Super przynęta. To jest kostka żółtego sera, to jest ser Minolet, bardzo tłusty, aromatyczny ser, ale głównie stosuję ten ser z uwagi na jego kolor. On się bardzo dobrze odcina na tle dna, jest bardzo aromatyczny, rybki świetnie na niego reagują. I tu analogicznie wkręcamy, tu można głęboko włożyć wkręt w przynętę i gotowe.